No, witajcie w czwartek, siódmego kwietnia. Wioska Yatayty. A co my tu robimy? A stwierdziliśmy po prostu, że gdzieś ruszymy za miasteczko, zupełnie na pałę. Dwa skrzyżowania od naszego hostelu jest miejsce, gdzie skąd odchodzi, odchodzą busiki tutaj w pobliskie jakieś miejscowości. I wsiedliśmy do pierwszego lepszego, który właśnie jechał do Yatayty. Gdzieś niecałe dwadzieścia kilometrów na, na północ. Jechaliśmy w sumie tylko z uczniami, którzy chyba wracali do domu ze szkoły. No i słuchajcie, wioska. <laughs> Dowiedzieliśmy się nawet, że tu są domki, które warto zobaczyć, pokryte, pokryte strzechą. O, tak wyglądają domki pokryte strzechą. A tak w ogóle powiem wam, e, że te wioski to są czystsze, nas lepiej utrzymane i ładniejsze niż wiele wiosek naprawdę w Polsce.
No ta Carmen del Parana i tutaj, nie?
No, naprawdę, zobaczcie. Porządek. Śmieciu, śmieciów nie, niet. Domki ładnie wymalowane. Kurde, normalnie nie ma się czego, czego czepiać. Miejscowy kościół. Przy chyba tutaj centralnym, centralnym miejscu w tej wiosce. Przy takim placu. Naprawdę, kurczę, no, no popatrzcie, naprawdę nie ma się czego, czego czepiać. A porównując do, do wiosek gdzieś tam z innych krajów Ameryki, Ameryki Południowej czy Centralnej, to tu jest naprawdę, kurczę, Ameryka. No nie spodziewałem się takiego Paragwaju, <laughs> powiem wam.
Son diferentes. Los modelos son diferentes.
¿Significa algo o no?
No, no, no.
¿No?
Estos son los modelos. Estos son para varones y este para damas.
Ujú.
Zaczęło niestety padać.
¿Cuánto vale?
Także schowaliśmy się tutaj pod daszkiem takiego jakiegoś sklepiku. I teraz się dowiedzieliśmy, że też ta miejscowość, ta okolica jest znana z produkcji takiej, z wyszywania ręcznych ciuchów tutaj, Guarani.
Este.
Zobaczcie, tak one, tak one wyglądają.
Esta la tela se llama piqué. Piqué es la tela, la tela. Este es lienzo, esta tela es lienzo.
Ujú.
Y esta tela es de algodón. Este es lo tradicional, este es lo que más se hace.
Wiecie co? To mi przypomina naprawdę
Ujú.
takie koszule w stylu, w stylu ukraińskim.
Esta es la tela de algodón.
Ukraiński, białoruski.
Para, para mujeres o para hombres?
No.
Para, para, para mujeres.
Para de mujeres. Este es para damas.
Sí. A co ja tak myślę, że bym sobie kupiła tak wiecie?
O. E, wiesz, wiesz, jak się mnie pytasz, to wszystko zależy od ceny.
To byś powiedziała. <laughs> O, puedo...
Esta, esta remera es para...
Sí, puedo probar este, este modelo y este,
Sí, claro que sí.
Aż się boję, aż się boję, jak ktoś mówi od razu,
pero tamaño de este
Este para, para varón.
że to nie robi fabryka, to wszystko się robi ręcznie. <laughs> To nie jest made in China.
Sí, quiero probar este, este tipo, pero número S, más, más pequeño.
Sí, claro que sí. Más. Más. Este es el más pequeño.
Ah, son las cosas.
Aj. Wejść z kobietą do sklepu. No, sielsko, naprawdę sielsko. Zobaczcie. Tylko krowy. Krowy sobie chodzą. Nie trzeba tutaj, widzicie, kosić trawy, wystarczy puścić bydło. Nieprawdopodobne, jak kraje, które leżą gdzieś tam tak koło siebie, jak się, jak się różnią, prawda?
Tak blisko nie ma nic wspólnego z tymi krajami, krajami andyjskimi. Zupełnie inaczej.
Bo to zwykle jest sztywne
Słuchajcie, nie jest, nie jest źle ta bluzeczka, którą ma Beata. Zobaczcie na sobie. Ręcznie, o, do, oczywiście ręcznie robiona. osiemdziesiąt tysięcy, czyli to jest e, czterdzieści, niecałe pięć dych, nie?
Mhm.
czterdzieści osiem złotych gdzieś. Kurde. No, to jest...
No i widzisz, że to jest wszystko ręcznie robione.
Mhm. Mhm, to jest taki... No, fajny materiał.
Jeszcze mam do wyboru taką albo taką.
To załóż. Zobaczcie, to jest druga. Pokaż się ładnie do kamery.
Ta mi się bardziej podoba.
Taka bardziej, jeżeli chodzi dy-, dy-, dyskretniejsza, jeżeli chodzi o kolory.
Tak. I ta mi się bardziej podoba, bo, bo w tym mogę bardziej chodzić i lepszy materiał.
Ale krój chyba podobny, nie? No, tak. No to dobra, no to...
Ten jest taki dobry.
Aha, dobra. To jest trzecia. Zobaczcie.
To jest też ładne. Też jest taka troszkę elastyczna.
Mhm.
Da się zobaczyć.
No i ostatnia, czwarta do wyboru.
No.
Granatowa.
No
Granatowa jest podobna do czerwonej, nie? Chyba. No to teraz wyobraźcie sobie, ile będzie trwało teraz wybór z pomiędzy czterech. Zupełnie, powiem wam, nieoczekiwanie, wybór poszedł dosyć szybko, także jak myślicie, którą wybrała Beata? Możecie wpisać w komentarzach. Tak już będzie za późno, ale <laughs> zobaczymy, czy, czy macie taki sam gust. Wszystko przez deszcz. Wszystko przez deszcz, słuchajcie. Wydatki.
Sí, pero queríamos ver cómo se celebra aquí Semana Santa.
Semana Santa.
De platos diferentes que significan algo.
Ah, ya, ya, ya.
Sí, ¿entiendes?
Por los doce años, eh, meses del año.
Sí, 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 eso es.
Ah.
No, witajcie w piątek, ósmego kwietnia. Villarrica. E, no, ostatnie podrygi Villarrica. Właśnie zjedliśmy sobie śniadanko. Już dochodzi godzina dziesiąta, także idziemy już do hotelu. Zabieramy swoje manatki, słuchajcie, i, i do stolicy. A tu już widać, że zbliża się Wielkanoc.
No. Już palemki tutaj przygotowują na procesję. Ponoć bardzo hucznie, hucznie się tutaj odbywają te święta. I teraz mamy taką zagwozdkę, czy jeszcze... No wiecie, w święta nie, nie powinno się ruszać. W święta podróżowanie jest bardzo utrudnione. Trzeba, trzeba wtedy zasiąść na miejscu. I teraz tak. Czy po prostu przeczekać je w Paragwaju, czy jechać dalej? Oto jest pytanie. To będziemy się już musieli w najbliższych, no już myślę, że przez weekend powinniśmy już, już to przemyśleć, tą sprawę i zadecydować. Zobaczymy. No i słuchajcie, udało się. <laughs> Popatrzcie, już na dworcu bilety kupione. Jest stoisko do przygotowania terere. Zobaczcie, jak to wygląda. Aha.
Tenemos milanesa también si quieres.
A. Tutaj są różne zioła, którymi, zobaczcie, tutaj e, pan z panią w moździerzu tak rozdrabniają, tłuką. Zobaczcie, jest zimna, bardzo zimna woda z lodem. I do tego już jest kubasek gotowy. Może swój wyciągnę, co? <laughs> Bombiję może swoją wyciągnę. Widzę, jest e, używana, używana przez wszystkich. Ciekawe, ile tu ludzi przede mną y, pyska przykładało do tej bombii. <laughs> Może się nie obsram, bo nie dostanę jakiegoś zajodów.
Nie wiem.
Proszę.
To jest.
Jak już dostać, to w dwójkę.
Ja wiem, czy ja bym była fanem tak na zimno. Na ciepło jest chyba lepsza.
Pierwszy raz piję zimną, chociaż nie, próbowaliśmy z sokami, ale nie z takimi lodowatymi, nie?
Tak. Tutaj zrobimy wam zbliżenie.
Czuję się teraz prawie taki jak ten, jak Cejrowski.
Się zerwaliśmy, bo myśleliśmy, że to już nasz autobus, bo też jedziemy jakąś guare... Guarenią, a nie Jutenią. Ale, ale myśleliśmy, że to to, ale to nie to, że jeszcze czekamy. A pokażę wam na tym stoisku, słuchajcie, chyba nie, chyba nie pokazywałem. Tutaj kupowałem sobie terere z rogu krowiego. Guampę, przepraszam, guampę z rogu yy, krowiego. Podobną jak ta tutaj. Potem pokażę. Tak jeszcze z panem tu rozmawiamy. Słuchajcie, te piękne termosiki, takie do terere. Ten ma tysiąc trzysta mililitrów. Słuchajcie, to kosztuje na polskie ten cały zestaw osiemdziesiąt złotych. No, także miłośników takich rzeczy naprawdę odsyłamy do Paragwaju. Za, można to z, kupić za grosze. Dobra, czekamy, no. Już powinien być trzy minuty temu, a jeszcze nie ma. Aha. Terere na takim stoisku pięć tysięcy. Coś tak... Coś nam się wydaje, że z nas trochę zerżnął, że to tyle nie kosztuje, no ale nie targowaliśmy się. Jedzie. Aż. Witajcie w stolicy Paragwaju, w Asuncion. Słuchajcie, jakiś czas temu, po tym jak zdradziliśmy nasze przyszłe plany yy, dotyczące Paragwaju, że tu przyjeżdżamy, yy, skontaktował się z nami Tomek. A Tomek to jest gość, który ostatnimi laty mieszkał w Niemczech i słuchajcie, w pewnym momencie postanowił wyemigrować tutaj do Paragwaju. I od roku mieszka właśnie w stolicy, w Asuncion. Jak dowiedział się, że przyjeżdżamy do Asuncion, po prostu zaprosił nas do siebie. Że czad. <laughs> Czad. Umówiliśmy się koło siedemnastej, tutaj przed, przed dworcem. Są straszne korki, także spokojnie. Na pewno troszeczkę się spóźni, nie ma problemu. No już się nie możemy doczekać. Fajnie od kogoś tak z pierwszej ręki dowiedzieć się, jak tu się w ogóle żyje, jak wygląda emigracja. Bo z tego, co tak czytałem i dowiadujemy się, ostatnimi czasy zrobiło się bardzo popularna tutaj wśród właśnie głównie yy, Niemców, Austriaków, yy, emigracja właśnie do Paragwaju. Także fajnie. Na pewno sobie pogadamy.
Nie parkujcie w miejscach niedozwolonych tutaj przed terminalem, bo właśnie Straż Miejska czy to policja właśnie zdejmowała tutaj z samochodu blokadę. <laughs>